Witam Was i w tym odcinku zapraszam do rozwiązania drugiego przykładu z nierównością kwadratową. A ten przykład to 4x kwadrat plus 4x plus 1 jest mniejsze równe od 0. Zapraszam do rozwiązania. Ok, a więc podobnie jak poprzednio, w pierwszym przykładzie, do którego możesz zerknąć w poprzednim filmie na moim kanale, rozpoczynając taką nierówność, zawsze zaczynamy od wypisania sobie współczynników. Tutaj jeszcze po raz kolejny wypiszę Wam postać ogólną, abyście sobie to dobrze zapamiętali, czyli ax kwadrat dodać bx plus c, to jest ogólna postać funkcji kwadratowej. I rozpoczynając naszą nierówność, wypiszmy sobie współczynniki a, b i c. A, czyli liczba stojąca przed x kwadrat, to w naszej sytuacji oczywiście 4. B przy x to także 4, a c wynosi 1. I tak samo jak w poprzedniej nierówności wyznaczamy deltę w naszej nierówności, czyli będzie to b kwadrat minus 4ac, tak jak zawsze, b kwadrat odjąć 4ac, a więc nasza delta to b kwadrat, czyli 4 do kwadratu to jest 16, minus 4 razy a i razy c, czyli 4 razy 4 i razy 1. A więc 16 odjąć 4 razy 4 to także 16 i jeszcze razy 1, czyli 16 odjąć 16 to 0. Dobrze. I w sytuacji, w której delta wynosi 0, nasza funkcja kwadratowa ma jedno miejsce zerowe. I to miejsce zerowe oznaczamy sobie zawsze jako x0. I korzystamy ze wzoru minus b podzielić na 2a. Dobrze. I wstawmy sobie teraz współczynnik b i a, współczynniki b i a, aby obliczyć tą wartość tego miejsca zerowego. Minus b, czyli minus 4, podzielone przez 2 razy a, czyli przez 2 razy 4, czyli przez 8. To nam się oczywiście może uprościć góra i dół przez 4, czyli otrzymujemy minus 1 drugą.
Dobra. I zawsze, kiedy jesteśmy już na etapie, kiedy mamy wyznaczone miejsca zerowe, w nierównościach kwadratowych przechodzimy do naszkicowania wykresu. Tym razem naszkicujmy sobie tylko i wyłącznie oś x-ów, dlatego że w tak podstawowym zadaniu nie jest nam potrzebne, aby szkicować dodatkowo oś y-ów, bo ona nie wpłynie na zakres rozwiązania. Dobrze, i teraz na tej osi zaznaczmy sobie nasze miejsce zerowe. W tej sytuacji mamy tu minus 1 drugą. To nie ma znaczenia, w którym miejscu to zrobimy. Jest to poglądowy wykres, czyli na przykład mamy w tym miejscu minus 1 drugą. I teraz w jaki sposób będzie wyglądała nasza parabola? Jeśli współczynnik a jest większy od zera, to ramiona funkcji kwadratowej są zawsze skierowane ku górze. To znaczy, że wykres takiej funkcji przebiega przez ten punkt i jego ramiona są skierowane ku górze. Gdyby w przykładzie był współczynnik a z minusem, wtedy funkcja przebiegałaby na dole. Analogicznie do tego byłaby odbita względem osi x. Dobrze, i teraz mając taki fragment, my musimy odpowiedzieć na pytanie, gdzie nasza funkcja, czyli wykres, który ją reprezentuje, to ten łuk, jest mniejsza równa od 0. I jak sobie spojrzymy na wykres, to wartości, które przyjmuje funkcja, są w zasadzie wszędzie powyżej osi x-ów, czyli wszędzie są większe od zera, ale że było podane, że to jest mniejsze lub równe 0, to jest jeden punkt, w którym nasza nierówność jest spełniona. I ten punkt to oczywiście przecięcie się wykresu z osią x-ów. W tym miejscu wartość tej funkcji wynosi dokładnie 0, ze względu na to, że to jest jej miejsce zerowe. A więc naszym rozwiązaniem takiej funkcji jest x równe minus 1 druga. To jest odpowiedź w naszej nierówności. Oczywiście możemy to przedstawić albo w taki sposób, lub zaznaczając przedział, czyli x należy do przedziału. I mamy tutaj tylko i wyłącznie jeden element, czyli wpisujemy w przedział minus 1 druga i zamykamy klamrę. Oba zapisy są właściwe. Chyba częściej spotykanym przy nierównościach jest jednak zapis z klamrą, nawet jeżeli jest to zapis jednoelementowy. Dobrze, więc mam nadzieję, że taki przykład jest także dla Ciebie zrozumiały. A do przykładu, w którym delta wyjdzie nam ujemna, zapraszam Cię w trzecim filmiku poświęconym nierównościom kwadratowym. Na teraz dzięki i trzymajcie się.